Limanowa to niewielka miejscowość położona pięćdziesiąt kilometrów od Krakowa. Każdy, kto odwiedzi to urocze zatopione w naturalnej zieleni Beskidu Wyspowego miejsce, przekona się, że jest to miejscowość o niepowtarzalnej atmosferze. Wyjeżdża się stąd z bagażem miłych wspomnień uwiecznionych w sercu i na fotografiach, po to by powrócić. Limanową można bowiem poznać w ciągu kilku dni, ale jej czar sprawia, że warto tu wracać co rok, przez całe życie. Ostatnie rundy górskich samochodowych mistrzostw Polski zostały rozegrane na nowej w kalendarzu trasie ze Starej Wsi koło Limanowej do Przełęczy pod Ostrą. Wspaniała trasa o długości sześciu tysięcy dwustu metrów zaskoczyła wszystkich zawodników, kibiców oraz organizatora zimową aurą, jaka zapanowała w okolicach Limanowej na tydzień przed zawodami. Organizatorzy, aby przygotować trasę, wykonali ogromną pracę przy odśnieżaniu drogi i utrzymaniu jej w takim stanie, aby można było przeprowadzić na niej zawody. Oprócz członków Automotoklubu Limanowskiego w organizację zaangażowali się również lokalni włodarze.
Kiedyś tutaj w Limanowej w latach siedemdziesiątych odbywały się Mistrzostwa e, Polski. Ja po prostu bardzo cenię ludzi z inicjatywą, dlatego gdy przyjechał do mnie pan prezes Budacz z dyrektorem wyścigu, z panem Bogdanem Pałką i Piotrem Musiałem, z tą inicjatywą pomyślałem, dlaczego nie? To jest wielka promocja dla Limanowszczyzny, a zarazem duże wyzwanie.
Do zawodów zgłosiła się jak na zakończenie sezonu spora grupa sześćdziesięciu ośmiu zawodników, którzy postanowili po raz ostatni w tym roku sprawdzić się w rywalizacji na górskiej trasie.
Zima, zima, jak to w górach <laughs> o tej porze. Jest, no, jest potwornie ciężko z tego względu, że po prostu opony nie trzymają. Asfalt jest zmarznięty, nie ma deszczu. Gdyby był deszcz, opony by trzymały. Tutaj nie ma deszczu, asfalt śliski, w związku z tym jest bardzo ślisko, bardzo ciężko utrzymać samochód na drodze, ale będzie wszystko ok.
Już od startu jest szybko, dwa prawe po starcie i później wiadomo, jedziemy, wjeżdżamy w las w połowie trasy. No naprawdę jest trasa y, bardzo szybka, dobry asfalt, y, y, duże bariery, czyli wysokie przede wszystkim. Musimy uważać, żeby po prostu no, nie popełnić błędu. Wiadomo, że to dwie ostatnie eliminacje, każdy po prostu już ma jakiś budżet wykorzystany i tutaj ktoś chce samochód, dużo chłopaków też posprzedawać, pozmieniać. Trzeba uważać po prostu, żeby Jechać szybko, ale bezpiecznie. Ja nie mam jakiegoś ciśnienia, czyli po prostu no, w grupie wiadomo będę miał ciężko, żeby być drugi, ale będę trzeci, no to dla mnie ten wynik w tym sezonie jest bardzo dobry.
Niestety pogoda, która spłatała figla organizatorom i zawodnikom, nie rozpieszczała. Nawet najlepszym nie udało się dotrzeć do mety. Pechowcem ostatniej rundy okazał się Romek Baran, który tytuł mistrza Polski zapewnił sobie na zawodach w Załużu. Pierwszym zwycięzcą zawodów zorganizowanych w Limanowej okazał się Paweł Dytko, startujący swoim Mitsubishi Lancer Evo dziesięć. Po opuszczeniu dwóch poprzednich zawodów w Banowcach i Załużu, Paweł powrócił pełny motywacji i już od pierwszych podjazdów treningowych poczuł klimat i specyfikę lokalnej trasy i szybko się z nią zaprzyjaźnił, osiągając najlepszy czas podjazdów treningowych dwie minuty pięćdziesiąt dwie sekundy i dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcznych. Czas ten okazał się nie do pobicia w panujących warunkach atmosferycznych podczas obu dni.
No tak, po raz pierwszy mamy chyba zimowy wyścig górski. No na szczęście droga jest czarna, droga jest czarna, organizator tutaj no, stał na wysokości zadania, drogę oczyścił, chociaż no tam w górach, wysoko w górach, jak jesteśmy w lesie, no jest bardzo ślisko, jest bardzo ślisko, ta droga jest czymś posypana, ale, ale lekko to chyba wszystko jeszcze dalej po nocnych mrozach dalej trzyma.
Również kibice mogli podziwiać wspaniałe przejazdy opolskiego zawodnika, który driftem pokonywał wszystkie nawroty odcinka ze Starej Wsi aż pod przełęcz pod Ostrą. Szesnasta runda to zdecydowana dominacja warszawskiego kierowcy Mitsubishi Lancera grupy Open Plus dwa tysiące Maćka Dominiaka, który po raz pierwszy w tym sezonie stanął na podium cyklu G S M P i to od razu na pierwszym miejscu, pokonując całą stawkę zawodników i pobijając rekord trasy Pawła Dytko ustanowiony dzień wcześniej i uzyskując czas dwie minuty pięćdziesiąt pięć sekund i czterysta szesnaście tysięcznych w oficjalnym podjeździe wyścigowym.
Samopoczucie oczywiście mam doskonałe. Bardzo się cieszę, że e, udało się pojechać dobry wynik i wygrać. E, no nie ma tutaj części zawodników, e, więc e, no, może trochę skorzystałem z okazji, ale myślę, że czas jest na tyle e, przyzwoity jak na te warunki, że jakby <clears throat> no, e, należy się z- do tego pierwszego miejsca.
Świetną walkę o drugie i trzecie miejsce stoczyli ze sobą Tomasz Myszkier i Grzegorz Duda. Pierwszy dzień to wygrana Dudy, jedynie o centymetry wyścigowego Lancera i różnica w czasie zero przecinek zero osiemdziesiąt trzy tysięcznych. Grzesiek tym samym wygrał grupę A i w ostatnim występie w dwa tysiące dziesiątym roku podkreślił swoją dominację i zdobycie tytułu Mistrza Polski. Na onboardzie, który udało nam się zarejestrować z samochodu Dudy, możemy zobaczyć, jak szybko najlepsi zawodnicy pokonywali trasę w Limanowej. Musimy dodać, że średnie prędkości na ponad sześciokilometrowej trasie sięgały ponad stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Drugi dzień to rewanż Tomka Myszkiera za przegraną podczas piętnastej rundy i zdecydowane zwycięstwo w grupie N. Tym razem Tomek pokonał Grześka Dudę o sekundę i osiemset trzydzieści siedem tysięcznych i jako trzeci zawodnik podczas pierwszych zawodów na tej nowej trasie zszedł z czasem przejazdu poniżej trzech minut, osiągając czas dwie minuty pięćdziesiąt dziewięć sekund i osiemdziesiąt jeden tysięcznych.
Świetnie na zimowej trasie zaprezentował się debiutant w sezonie dwa tysiące dziewiątym, startujący w G S M P po raz drugi Grzegorz Dul. Jego bardzo charakterystyczne żółte Mitsubishi Lancer Evo osiem spisało się bardzo dobrze na szybkim i oblodzonym odcinku. Sobota to siódme miejsce w klasyfikacji generalnej. Niedziela to bardzo dobry czas podjazdu wyścigowego i duży skok na czwarte miejsce tuż za Grzegorza Dudę.
Za bardzo chciałem na tym podjeździe wyścigowym wbić się na pudło w generalce i, i, i pierwszy w klasie, natomiast no, trochę przesadziłem, postawiło mnie bokiem, za długo się ciągnąłem, straciłem dużo czasu. Ten pierwszy podjazd treningowy pokazał, że, że mogę, mogę się liczyć w generalce na pudle i, i to mi dało takiego trochę kopa, może za bardzo. Doświadczenie myślę, że tutaj wygrało kolegów, którzy pojechali w miarę troszkę spokojniej, czysto i, i to dało efekt.
Ze względu na awarie techniczne i niesprzyjające warunki na drodze, które wiązały się z przygodami, do drugiego dnia zawodów nie wystartowali najlepsi zawodnicy, tacy jak Marcin Bełtowski w swoim Subaru Impreza Open Plus dwa tysiące oraz Roman Baran, który spotkał się pierwszego dnia podczas podjazdu wyścigowego z barierą. Niestety po zdobyciu tytułu mistrzowskiego zabrakło również Pawła Dytko, który drugiego dnia nie pojawił się na starcie, oraz Stefana Karnabala, który z powodów służbowych musiał wracać do Gdańska.